Było.
Kurde, ale lipa, bo dzisiaj jest finał siatkarzy, nie?
Dobrze, zostaniemy tutaj. Bagery zamiast kurwa na wycieczkę mnie zabrać, to gdzie mnie zabrał? Na CPN. Dobrze, że Luxon jest. To jakoś to ogarniemy sobie sami, bo wiecie co ja mam. Skarpetę sobie napchałem hajsu. Zobaczcie.
A ile masz skarpet? Przyznaj się.
<laughs> Największa skarpeta wyjazdu to ja. <laughs> Zaczynam Belgrad oglądanie od zastawy. Zobaczcie, jaka ładna zastawa. Piękna fureczka. Pani się pewnie będzie cieszyć. O, także tak to wygląda. Zobaczymy jeszcze, tam jest więcej furków. Wow, GTL 55, jakiś koło. Zastawa 101. Jak widzicie, jest tutaj tego parę sztuk. Ta to jakaś jest sportowa wersja z napisem 14. Przepraszam, to jest jakaś zorganizowana akcja?
Wypadł stąd.
O, wiedziałem, gdzie te Polaki.
Grupa przestępcza.
Dobra, idę sam, no co. Zobaczcie, jaka fajna brama, ale jak zaśmierdziało z niej, to tego to wam dobrze, że kamera wam tego nie pokaże. A my lecimy sobie właśnie dalej na tą twierdzę. Za chwilę pokażę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to
To chyba fajny widok, bo jakieś weselicho czy coś takiego miało tutaj miejsce. Pan robi ładne zdjęcia. Tu panowie grają na fujareczkach elegancko. No idzie moja grupa. Lukson, spóźniłeś się, zapłaciłem tam za muzyczkę, żebyście mieli. No ale no wiesz, miałem parę złotych, skończyli grać, za długo żeście szli. No, zrobiłem wam orkiestrę, no tak jak chciałeś.
To ile mam ci oddać? To ile mam ci oddać?
Nie, nie, nic, to było w cenie.
O.
watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with
A, to tutaj widzicie, te samochody jechały pewno z tym sprzętem wojskowym. Park Jurajski wam pokażę tak na szybko. O, tam jest, widzicie? Starczy tyle, bo zawsze za dużo nagrywam, a wam się nie chce oglądać. A tutaj są naprawdę bardzo fajne te parki dinozaurów i nie tylko.
Mamy tutaj przewodniczkę, która już tutaj była. Luxon już tam szukał jakiejś giwerki, żeby powystrzelać ludzi, to ten typ. Oj, wygląda tylko tak skromnie, ale to straszny wariat jest. A my lecimy. Już mamy główną aleję w Belgradzie i atakujemy. Kurde, napiję się trochę wody, skoro już tutaj jestem, bo widzę, że tak piją, to ja... Strasznie chlorowana. Nie polecam. Daję 2 gwiazdki. Ale mokra. Za to, że mokra, to daję tam 2,5 dam. Jezu, Masza jak się obejrzał tutaj za dziewczynami, nie dziwię się. Dobre sztuki, co? Masza? Dziewczyny dobre. Masza się aż zawstydził. A, bo chciał hajsy. Nie ma, kurde, bez hajsów. Tacy są. Tutaj chłopaki postanowili, że wejdą do Millennium. Zobaczymy. To Millennium chyba już straciły, jak to się mówi, czasy świetlności, ale wygląda to naprawdę fajnie. Fajne miejsce wypatrzyli, dlatego ja wam je pokazuję. Tak to wygląda. Luxon robi zawsze luksusowe zdjęcie.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Chyba podążam w dobrym kierunku, jak myślicie?
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my
Okej. Thanks. Bye. Dobra, dowiedzieliśmy się trochę o artyście, ale ja też jestem artystą, oglądajcie mnie.
head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till
Także tak tu mamy w centrum miasta, a ja idę, gonię brygadę, która tak nam ucieka, że ciężko ich złapać.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head.
Tu widzieliście serbską dziewczynę, ale chyba nie była na...
Tak. 100% Serbka to była.
Tak, 100% naturales to nie było, ale...
Serbki tak właśnie wyglądają.
Tak, poważnie? Ale ona była nie natural.
Nie, no pewnie, no to zabijam się, nie?
No. A, kurde, koleżanka tak mnie oszukała, myślałem, że wszystkie Serbki, bo ona, koleżanka już jest nie pierwszy raz w Serbii.
Co, nie poczekaj. Dobra, tam już patrzcie, jest nowa dzielnica.
Tak. Wracałem, bo żeśmy tutaj tylko na mural trafili i nic poza tym.
Dlatego ja no mówiłam, że nie ma co.
Tutaj mamy kolejny taki fajny placyk i zobaczcie, za nami taka w sumie bida, a tutaj raptownie i palmy, i wszystko. Trolejbusy tu latają, a ja jak zawsze kupię sobie, zjem coś na mieście, to zawsze jest taniej. Polska cebula jeżdżąca z Pawłem. To ja. Patrzcie, jedzie ten trolejbus, jaki ładny. A. Piękna motoryzacja, ale niestety tym razem nie wsiadam. Czekam na Marzenkę. Oho, ustawia linię, proszę bardzo. Pyk, ręcznie, cyk. Ustawił, podłączył się do elektryczności i leci. O, teraz drugą, pyk, odpina. Przepiął się i może lecieć dalej. Można, można. Takie cuda tutaj są. Tylko w Belgradzie. Zapraszam do Belgradu. Fajne takie wariaciki. Jak widzicie, ja tutaj przejdę. Mam nadzieję, że mnie nikt nie przejedzie. Bo chcę wam pokazać, co jest za tym murem. I za tą bramą. Ja tylko tak wiem. Park jak park, lecimy dalej. Halo, mama. W Polsce unikat tutaj. A tutaj można dzwonić. Jak w Anglii. Ja jako stary pocztowiec pokazuję wam tutaj, co tutaj mają. Starą, ładną, na listy. Akurat dzisiaj pocztówki nie prześlę, bo nie mam czasu.
Alden masz, to Karl Malden.
To mamy. Z Karlem żeśmy sobie zrobili zdjęcie. O, jakiś taki widać, że taki czepinowaty.
Komik jakiś.
Typku, szybkie pytanie mam. Którędy do Pawła do samochodu? Pokaż palcem. No tu, tu. Ja pierdzielę, co za typ. Idę do następnego. Z tym to się nie dogada.
Kiedyś grałem w kosza. Fajny turniej tu jest. Mają sztyleciki, ale my wychodzimy. Wiecie, gdzie by zasiadał król Artur? Oczywiście na tronie. Komnata króla Artura. Gdzie? W Belgradzie. No i koniec chyba Belgradu. Więcej to wam już tylko przydronuję. Trzymajcie się. Jeszcze na chwilę wróciłem, bo drona nie mogę odpalić. Fajny tutaj widok, takie miejsce widokowe. Każdy sobie tutaj robi zdjęcia. Jak widzicie, strasznie dużo tu armat. Tam są już takie działa nowocześniejsze. To jest taka główna brama wejściową, którą ja wchodziłem na tą twierdzę. To jak widzicie, to chyba kiedyś katapulta była, ale już się popsuło. No co zrobisz? Nic nie może przecież wiecznie trwać. Dobra, lecę dalej, bo już mam tylko 50 minut. Taka ławeczka z widokiem. Jak widzicie, tam jest typek, a tutaj można sobie wejść. O, i zerknąć na wszystkie strony świata, co się dzieje. Cyk. Cyk. I wyjść. Dobrze, że tam nie nasikane, bo to wiecie, różnie jest. A tu jak zawsze laputitki sobie robią zdjęcia. Nie wytrzymują ciśnienia, tak gorąco. Dobra, ostatnie ujęcie tutaj tak z Belgradu. Jak widzicie, są fajne takie miejsca, widoczki. Niestety nie mogę znaleźć kontaktu, a dron niestety po ostatnim zamoczeniu ma problemy z wystartowaniem. W związku z czym tutaj wam nic nie nagram, ale pokażę wam sesję na miasto.
Nakręcę taki film, że będziesz go oglądał na okrągło, wiesz?
Tak?
Tak. Taki ci film nakręcę.
Przejdźmy szybko. Cyk. O, i niech sobie robią dalej zdjęcia. A ja tutaj zerknę, czy mam gdzieś jakiś kontakt. A, no, obawiam się, że będzie ciężko. Takie tematy tutaj są fajne. Ciuchcia już leci jakaś. No i co? Powrót do auta. Tak było w Belgradzie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi, no nie wiem, to wszystko za szybko. By trzeba by było być tutaj troszkę dłużej. Dlatego pokazuję wam jeszcze główne wrota. Tam krzyż, a my idziemy tam. A tutaj jak widzicie w tym kościółku co chwila wychodzi jakaś panna młoda. Ja mówię, kurde, co tutaj się dzieje? Czemu tu tyle ludzików, a tu cały czas o, kolejna panna młoda, a ja schodzę znowu tam. A, bo to jest ten kościółek. I tutaj są ślubeczki, a ja wracam do auta. Dopiero co jedną minąłem, już tu następna wchodzi, także pannę młodą tutaj znaleźć to żaden problem, co chwila ktoś idzie, jak widzicie. Także tutaj zatrzęsienie. Poznać pannę młodą to nie problem. Jedna już mi ucieka, ale z panem młodym, bo... Ale pytam się, czy tu jest przejście, moi kochani? Czy nie jest tędy droga? No proszę was, typowe Poloki, typowe Poloki. Żeby tylko być przede mną. Już nie mogę z tymi dzieciokami. Zielone, proszę bardzo. To jest moja wspaniała grupa. Tak, to oni. Zrobiłeś szwagier?
Nie no, tam poszli na kawę, ale w centrum tam.
Witamy tym razem gdzie? Poznajecie to? Widzimy się w Bułgarii. Jesteśmy, Sofia, stolica. Fontanna.